Siemanko ludziska, ja jestem ten, ze mną jest Wojna i witam was w kolejnym odcinku. Yeah, tak, kolejny odcinek Darksiders. O, wojna się jeszcze rozkręca i co my mamy tutaj robić? Aha, zdobyliśmy łapkę i się wróciliśmy tu. No dobra. I w lewo? Bo w prawo już byliśmy. Czekajcie, ja nie pamiętam w ogóle ostatnio. Ja nie wiem, co mi się dzieje z tą pamięcią. Nie ten przycisk select chciałem. Prosto. Aha, na górę musimy iść, tamtędy przejść. No dobra, niech wam będzie. Czyli tutaj w lewo. No dobra. Pukamy do drzwi, wchodzimy, proszę państwa, ale wejście. Tutaj chyba nic nie było z tego, co pamiętam. Aha, na górę. Tu była skrzynka, którą, no, wzięliśmy, już jej nie ma, wyparowała. Jakimś dziwnym cudem. Nie wiem, nie się nie wypowiadam. Dobra, tu mamy to. I tu też coś było, ale to też chyba wziąłem skrzynkę. Z tego co pamiętam, ta, chyba ta. Skończyliśmy za tymi drzwiami, no tak. Teraz sobie przypomniałem. No teraz pamiętam, spokojnie ludziska, nie jest tak źle ze mną. Jest źle, ale nie aż tak. Jak zwykle wejście. Wojna to jest dopiero... A, rozwaliłem ten automat też jeszcze. No szkoda, szkoda, że właśnie Darksidersy nie zapisują miejsca. Lol, nie ma tego automatu. Ja nie zapisuję w miejscu, w którym skończy... O, interesujące. Do czego to służy? Ciekawe, czy coś, czemu mógłbym... Czy mogę wejść tutaj z powrotem? Zaraz zobaczę. Tak, dobra, mogę. <laughs> Tak wskoczyłem do wody, ale nie byłem pewien tego pomysłu. Chcę zobaczyć, czy coś tu na dnie jest, bo czasami... Wiecie, jak już wygląda Darksiders, zresztą oni bardzo często twórcy gry lubią coś schować się pod wodą. Ale z tego co widzę, tutaj nic nie ma. Dobra, to w takim układzie wypływamy. Wypływam, wypływam. Dobra. Łap się krawędzi. Dzia. Dobry, wojna. A, tylko że stąd nie mogę trafić tym bumerangiem. Myślałem, że będę w stanie, a tu nic. Powinienem dać radę się chwycić krawędzi, ale z tego co widzę, to nie drydy. A bumerangiem też nie ten. A z wody tym bardziej przecież nie mogę strzelać. O, interesujące. No to musi być coś w wodzie, no bo jakby to inaczej by było. No bez kitu chyba się zgubiłem.
No bo tu jest jedno, tu jest drugie, a jeszcze trzecia powinno być, kurde. Nie no, tu żadnego przejścia nie ma. Wrócić? Tyś się nie da. A, czekajcie, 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 bo ja tutaj kombinuję. Jak kuń pod górkę. A przecież ten. Mógłbym chyba w zasadzie to zrobić tak, nie? Aha, tylko że muszę zdążyć jeszcze wejść. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie, czy mi w ogóle wyjdzie. A, złapałem się, okej. Tylko się teraz zwróciłem, a wrócić mi się nie bardzo opłaca. Dobra, skoro mi się udało na jednym, to mi się uda i na drugim. Przynajmniej powinno. Chciałem używać koniecznie bumerangu, a przecież zapomniałem, że to równie dobrze reaguje na miecz. Prosiłem. Prosiłem was i jego. No proszę pomóż. Czemu to nie działa ten skok? Prawda, jeśli jest coś, co... Ja tego nie robię specjalnie, ludzie, naprawdę, jak Boga kocham. Nacisnąłem dwa razy skok. Nie wiem, czemu w ogóle to nie reaguje. Jak tutaj, to reaguje na spokojnie. Jak kurna ten, to... W końcu. <sighs> Naprawdę, jeśli wiecie, jak to naprawić, błagam was, napiszcie mi jakiś komentarz albo coś, bo nie wyrobię. O, bo łogień. Ogień już widzę, że trzeba dostarczyć w pewne miejsce. A no dokładniej pewnie tutaj. O, automat. Trzeba będzie się go pozbyć za chwilę. Wyłącz, wyłącz. A przynajmniej trochę tych duszyczek wpadnie. Ła. Z łapki, a co? Dobra, dobra, mamy ogień, a gdzie są bombki? Aha. A tu coś jest? O. O. To było do przewidzenia chyba. <laughs> Że ona niby nie ma przejścia, takie te, stoją dwa wagony, filar. No niby zawalone, nie ma nic, a kurna, wystarczy się trochę przejść, a to dupa. Zawsze się coś znajdzie, o, ktoś tam już... Że niby mnie chcesz zabić? No chodź, pobawimy się.
Buja, chodź tu buja. Yeah. Dobra, jednego mniej. Co się opalacie? Wstawajcie! Chodź tu. To jeszcze jakieś inne kurna te. Bo to strzelają ogniem. Wypad. Koleś nie ma zamiaru z tobą gadać. Okej, mamy bombkę. Akurat nie jest naładowana. No, <laughs> trudno, żeby była. Jakbym ją tam na sam koniec doniósł. Nie ma nawet takiej opcji, żebym ją tu doniósł, kurna, jakby była naładowana. Dobra, to sobie dorzucimy. Naładujemy, żeby na pewno ogień chycił. Kaboom. Prost. Czyli tam wcześniej mamy oczkową bramę, musimy znaleźć klucz. A jak klucz, to trzeba będzie się z kimś pewnie pierniczyć, żeby ten klucz zdobyć. Masz, podzielę się z tobą. LOL? Brak zasięgu. <laughs> Brak zasięgu. Jak w komórce, brak zasięgu? Nawet nie próbuj. No. A tego sieknę? Nie, tego nie. Tych powinienem sieknąć. Wow, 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 wow. Gościu. Jeszcze któryś? Aś tu komarze jeden. No, przynajmniej trochę życia mają. Sobie naładuję życiem. I duszyczki, co tam na dole jest? Coś ciekawego. Komar. No. Dobra, zejdziemy sobie, bo widzę, że są winorośle, to na spokojnie mogę sobie tu zeskoczyć. Wow. No full wypas, no mówię wam, ludzie. A czy tego nie da się rozwalić? Nie. <laughs> Nawet nie chciało trafić. O. Artefakt, tak jak mówię. A, już chyba wiem, bo tu jest woda. A że wody jest pewnie za mało lub coś w tym stylu, to trzeba ją tutaj pewnie sprowadzić. Na szczęście wojna szybko się po tych winoroślach wspina. Tutaj mamy półeczkę, tu już sobie wskakuję. Aha. Ile mam życia? Nie, nie będę brał tej skrzynki, niech zostanie na potem, może jak będę wracał. Na przykład. Ale szajs. O, skrzynka. A w skrzynce pewnie klucz. Mhm. Dobra, tutaj na powierzchni nic miłego nie ma. Bo przemieszczamy się trochę. Niestety nie, nie da rady do skrzynki doskoczyć, także coś musi tutaj być. I jest przejście. A raczej kanał. <laughs> Co? Okej, gdzie my żeśmy dotarli? Ja pitole, ale chryja. A, coś tu brzęczy, nie wiem nawet dokładnie. O, są te. Właśnie ich szukałem. Ciup, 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 ciup. A? A ty co tutaj robisz? Dawno ci nie było.
Ciup, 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 ciup. A nie w tą stronę. Meee. Wojna. Ciekawe, czy coś jest po tej stronie. Nie, nic nie widać. Dobra. To wskakujemy w takim układzie tu. No tak myślałem, że go nie trafię. Ale jest ich tu trochę. Dostał. No, powinny się zlecieć. Czy nie zleciały? A trochę go posmyrałem. <laughs> Teraz trochę bardziej. No chodź, chodź. Dobra, dostał. No chodźcie, chodźcie komary, bo nie mam zamiaru tutaj... No losie, jeszcze spadłem. Chodź tu. A, smacznego. Chodź tu. Następny. Chodź, chodź, chodź to. Następny. Mamy dużo kryształu. Dobra, co robi ta wajcha? Od razu sprawdzimy. Aha. Aha. Czyli trzeba pewnie zrobić przejście dla kołowrota. Siema. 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 <laughs> Tak mogę do jutra ich rozwalać. Dobra, jeden kołowrót poszedł. Ja z tego kryształu ciekawe, czy coś jest w nim. No tak stoi trochę... O, bombka. A ten kryształ po co tutaj był, nie wiem. Skrzynka! I kryształ. No oki. Ale po co mi... A, tam mi jest potrzebna, oki. Nie zauważyłem nawet tego, że to... Lol. A te skąd się tu wzięły? Machnioki. A tak. <laughs> Jeszcze ogień tam gdzieś chapsnąłem po drodze. Swoim celownikiem. No co jest? Wypadł. Dobra. Dobra. Ten dostał. Teraz musimy iść na drugą stronę, a żeby iść na drugą stronę, to pewnie trzeba się wrócić albo coś w tym stylu. Ciup, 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 a ten co czego? Wypadł komarze. To bardziej przypomina muchę niż komara, no ale dobra. Muchy raczej by mnie nie atakowały, chociaż kurna po 1000 lat ewolucji, kto wie. Dobra, pytanie numer 854, jak ja mam się tam dostać? Aha. Czy ja jestem w stanie... No nie, nie. A, dobra, dobra, dobra. Kapuję, kapuję, już wiem, już wiem. Muszę stanąć mniej więcej tu, żeby hopsnąć to i to. No i wtedy będę miał ogień tam, po drugiej stronie. Pięknie. Czemu mi nie powiedzieliście wcześniej, no? Bym nie przechodził na drugą stronę, no bo po co?
Dobra. Teraz mamy ogień tu. I przydałoby się hapsnąć bombkę, ale że bombka jest trochę za daleko, żeby ją namierzyć. A, tutaj jest następny ogień, no dobra. Tylko że teraz... Okej. No odwrotnej kolejności, co? Może. Dobra. Ogień dostarczony, dostarczony. Okej. No i teraz powinno no spokojnie dać radę bombkę zniszczyć. Aha, jeszcze za daleko jestem. O, przy spadku jest ten rzut bumerangiem, nawet nie widziałem. No, w sumie można było się domyśleć. O! Come get some. Okej, i teraz możemy iść na spokojnie. Tu. No, hop się. O! Myślałem, że jest na równi. Ale tak nie było niestety. Dobra, zobaczmy, co nam to da. Buja! Dobra, ruszyło się w końcu. Dziurkę. Dum, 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 dum. <laughs> Skąd ja wiedziałem? Skąd wy to wiedzieliście? <laughs> Każdy to powinien wiedzieć. No akurat dziura jest. To sobie skoczymy w dziurę. Weźmiemy kluczyk, bo na pewno on tutaj jest, no bo co innego mogłoby być w skrzynce, którą musieliśmy prawie że zatopić. Prawie robi wielką różnicę, pamiętajcie, ludziska. Dobra. Ja tam na dole już byłem, po co ja tam zaglądam? Nie wiem! Nie pytajcie się mnie. Życie? Max. Pff, człowiek. Wojna. Wojna ma zawsze maksymalną ilość życia. <laughs> Takie jakieś bzdury wygaduję. Ja nie wiem, w ogóle jak wy możecie tego słuchać. <laughs> Nie no, słuchajcie, słuchajcie. Może coś w końcu mądrego powiem kiedyś. Teraz gdzie to było? Tutaj nie ma nic. To powinno być ten tunel. Aha, to nie ten tunel. No zarobiście Nedved, ale żeś kurna wymyślił. To był ten tunel przecież. Jeszcze jest oświetlony specjalnie dla ciebie, żebyś nie... jakbyś... Uuu, champion! Ale to jest jeden z tych artefaktów, które są droższe i rzadsze. I co? Pff, to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. <laughs> Nie no, żartuję, jeszcze nie koniec. Nie no, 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 no. Czyli co? Tu nic nie ma, czyli musimy się jeszcze... A, no. Zapomniałem o tym kluczu. <laughs> Dlaczego ja zapomniałem o tym kluczu? Ja pitole, ja to jestem naprawdę zakręcony jak domek ślimaka. Albo jeszcze bardziej, jak domek ślimaka w precelek. W tą stronę. Auć. Tak? W tą stronę?
Tak, w tą stronę. Już włączyłem mapę, bo przecież jakbym się zgubił, to znowu byście mnie przeklinali przez resztę dnia. Buja! Wejście wojny. Chciałem powiedzieć wejście smoka jak zwykle, ale powstrzymałem się. Nikogo nie ma? No, są komary, losie. Masz. Dobra, już ich tak załatwię. Nie chcę mi się ich łapać pojedynczo. Wow. Już? Pff. Co one na hita były, czy co? A, i teraz nam się przyda ten drugi ten. Do powrotu. Ciup, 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 ciup. Skakuj, wojna, skak. Dzięki. Dzięki, wojna. Nie, nie musiałeś skakać, naprawdę, dzięki. No. Myślałem, że się... I skocz tym razem. O. Nie wiem, czy to wina pada, czy wina gry w końcu? No sam nie wiem, naprawdę. Będę musiał o tym poczytać, bo w końcu wy mi nic nie piszecie i no co ja mam zrobić? A, za daleko się wróciłem pewnie. Jep. Nie, chwila. Gdzie ja poszłem? Polazłem. Przylazłem. No. Ten klucz w końcu gdzie? Kurna, zgubiłem się. A, dobra. No za daleko poszłem, losie. O Boże, jak ja mogę być tak zakręcony? Co mi dzisiaj jest? Nie wiem, wczoraj to samo miałem. Nie, nie zwracajcie uwagi na to, że nie skoczyłem. Naprawdę, bo to się zaczyna robić nudne. Ło! Już myślałem, że się nie złapie i znowu nie skoczy. Koleś, ty naprawdę mnie lubisz denerwować. No, z powierzchni wody mu, no, interesujące. No już normalnie jakbyś teraz skoczył wojna, to bym skończył. To bym wyłączył to nagrywanie. Nie, wyrąbane. A, i dlatego te komary tutaj były. Miały mi ten, przeszkodzić w pójściu. No, zakręcony Nedved jestem. Zakręcony Nedved. Ktoś zamawiał zakręconego Nedveda? Nikt? No wiecie wy co. Drzwi otwarte, no. Otwieraj to, kurde. Aha. Okej.
No siema. Drugi raz mnie złapie? Nie. No dobra. Ja mam wrąbane na to. A tu co jest? Dziwne, pusta przestrzeń. Bardzo dziwne. Ja może na wszelki wypadek wezmę ten wagon. Może się jeszcze przydać. Mówiłem. A, to jest ten koleś znowu. Widzisz, widzisz, tak to jest łapać wagony, kurde. Wiedziałem, że mi się przyda ten wagon. Życie mam na maksa, to nie jest... Nie, to jest zwykła życiowa skrzynka. Myślałem, że to jest skrzynka z tym odłamkiem znowu. Ale niestety nie. Te takie wyjątkowe skrzynie, to nie wiem, czy zauważyliście, ale mam taki dodatkowo czarny obłok. Czy czarną spiralę, prędzej spirala. Jak to jest, bardziej jak spirala wygląda. Nie ten koleś. Tylko nie lubię. Dwóch! Nie, ja się z nimi nie będę bawił. We dwóch. Dwóch na jednego. Wejście wojny. No. A mi chaos leci. Tak, jeszcze mi anulowałeś. Dzięki, ziom. Dzięki wielkie za nic. No teraz muszę na nowo naładować. Dobra. Nie wiem, czy tamten poległ. Nie, nie, ten nie. Ten też już poległ, dobra. Nie, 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 nie. Dwóch dużych to już jest za dużo jak na moje stresy. Dobra. Siemka, co tam słychać u ciebie? Panie bo? Siemka, co tam? Buja. Buja. Jeszcze tego z tyłu. Buja. Yeah. Mam nadzieję, że jeszcze kurna trzeci nie wyskoczy mi tutaj duży zaraz. Nie, na razie ci tylko. Machniolki. Bah. Wypadł koleś, bo normalnie mi przeszkadzasz. B. Jak buja. No chodź tu. Pobaw się ze mną. Powietrze? Może być i powietrze, mnie to tam wiesz.
I B. Nara. Jeszcze któryś? Już wziąłem samochód. Już brałem samochód. Tak go rozwalimy. W takim układzie. No, tak naprawdę kryształ, który jest kamieniem, jest na hita, a samochód jest na dwa hity. A czyli co, samochód jest twardszy od A no w sumie. <laughs> Chociaż jakbyś przerąbał samochodem w taki niebieski kryształ, który ci rośnie na środku drogi, to ciekawe, kto by lepiej z tego wyszedł. Kryształ czy samochód? No tylko ciekawe, czy jest, no bo w sumie te samochody głównie służą do tego, żeby nimi walczyć, dlatego może są takie niby odporne. Ale łatwo wybuchają. Dobra. Lecim przykokszem. W tą stronę w tą, tak, bo jest nieodkryte. Aha, tu nic nie ma. Tam czeka na mnie ten koleś głupi. Możemy też iść pod wodę. I znowu te kurna korule. Koralowce raczej niż korale. Jest tu ich trochę, o. To całkiem fajnie. Ale trochę więcej duszyczek wpadnie. Ale w sumie lepiej by było, jakbym stał tam na drugim brzegu i napierniczał z bumeranga. Bo tak to co? Chociaż nie, kurna, to za dużo pierniczenia jest z tym bumerangiem. Już lepiej, kurna, pójść normalnie i ich rozwalić. Dobra, już mi się nie chce zbierać. Aha, tu nie ma przejścia, no zarąbiście. Myślałem, że jest. No, czyli musimy iść tamtędy. Dobra, jeszcze tego kururówczo. Jeszcze te. Dobra, starczy, bo znowu będzie za dużo. E? Trochę chyba za daleko popłynąłem. Gdzie to jest koniec? Tutaj, dobra. No, koleś. Gdzie ta dziura jest? Tutaj, dobra. Kurde, nie mogę trafić. Loading? Co się zapisało? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Co byś chciał, koleś? Chcesz z bumeranga? Masz. Lol, przeszedł? To jest przejście? Nawet nie wiedziałem. Wstawaj. By. Buja. Ja myślałem, że tego z tyłu hapsnę, niestety nie udało się. No walcz z nim wojna. Dostał, podpalony. A ja myślę, że to jest tutaj przepaść, a to jest... No co jest grane? Czemu ja go nie mogę trafić? Piernicze.
Wypadł koleś. Dobra, tego najpierw. Bo jest na hita. Wow. Nie trafiłeś? Ja też nie trafiłem, ale też... Może mi ktoś powiedzieć, dlaczego ja go nie trafiam? Stoję 5 metrów od niego i nie rozumiem tego systemu, naprawdę. Jak mnie irytuje takie coś. A to dlaczego? Aha. A? Tu były wrota? Lul? Nawet nie zauważyłem. Jaki żal. Żal. Skrzynka? Nie, potrzebna. Bez kitu, ta woda w oddali wygląda, jakby to była przepaść, a tu nic nie było. Jak mi przykro. <laughs> Co? Będę to ogarnie, ogarnij się. Dobra, płyniemy przed siebie. Ui! Ten koralowiec jest duży, tego rozłupię. Zniszczę, zgładzę jednym ciosem, co prawda. No cóż, gładzenie różnie, różnie wygląda. Ech, kręcimy się po tych tunelach, kręcimy, kręcimy. Jakoś nic mi z tego jeszcze nie wyszło. O, komary. Ech. O której zacząłem? Nie wiem, czy nie za 5, to trzeba by było już w zasadzie skończyć. Dobra, to kończę, nie będę tutaj... Najwyżej nie będzie odcinek 20-minutowy, a nie 25-minutowy, ale to te... Spoko, loko, będzie dobrze. Ze mną był Wojna, ja jest Nedved. I co? No do zobaczenia następnym razem, no co? No następne odcinki Darksiders już następnym razem, no co? Nie powiem w tym tygodniu, no bo tak różnie to bywa z tymi odcinkami u mnie. Raz są rzadziej, raz częściej, wiadomo jak to bywa. Dobra, przestań gadać. Jak wam się podobało, łapka w górę. Jeśli jesteś nowy, daj suba, bo mam mało subów, no 10 subów mam koleś, no daj suba. <laughs> Dobra, nieważne. Trzymajcie się i nara.